Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo! Procedujemy dzisiaj projekt, który ma na celu wprowadzenie przepisów dyrektywy Unii Europejskiej w zakresie zwolnień dla małych przedsiębiorstw posiadających siedzibę działalności gospodarczej w państwach członkowskich innych niż to, z których VAT jest należny. Ustawa ta daje możliwość stosowania zwolnienia podatnikom, którzy mają siedzibę działalności gospodarczej na terytorium kraju, w którym wartość sprzedaży nie przekroczyła łącznie w poprzednim roku podatkowym 200 tysięcy złotych. Natomiast dotychczasowe przepisy nie pozwalają stosowania zwolnienia podatnikom nieposiadającym siedziby na terytorium tego kraju. W związku z powyższym mam takie pytania. Czy ta dyrektywa, o której dzisiaj rozmawiamy, została już wdrożona we wszystkich krajach członkowskich Unii Europejskiej? Czy te limity zwolnień zostały ustalone na takim samym poziomie jak w Polsce? Zastanawia mnie, ponieważ wielokrotnie państwo mówili, że ustawy podatkowe powinny mieć 6-miesięczne vacatio legis. Dlaczego państwo tak szybko wprowadzacie tę ustawę? I w związku z tym konkretne pytanie. Ile budżet państwa, ile straci budżet państwa na wprowadzeniu tych przepisów z tytułu ściągalności podatku VAT?